No, siemano, witam was w pierwszym filmie <clears throat> na tym kanale z mikrofonem. Pewnie się będę jąkać, ale to dlatego, bo niestety nie napisałem skryptu. Dobra, zebrałam was tutaj, bo są dwie sprawy, które musimy omówić. Pierwszą sprawą jest to, że pewnie zadziwiliście się to, że przez jakieś kilka dni na moim kanale nie było filmów. No, to jest oczywiście jedna sprawa, a druga sprawa jest to, że no, z regularnością, znaczy filmy nadal będą y, ten, co cztery dni, ale będziemy musieli coś zmienić. Tak więc będę musiał, no filmów nie było bardzo długo, bo była długa przerwa, a ja muszę uczyć się, a uczyć się muszę tego z biologii i w ogóle z matematyki jakichś dziwnych, niepotrzebnych do życia ułamków, no. No i to wszystko, w ogóle filmy nadal będą co cztery dni, ale jeszcze nie teraz. Będę musiał wprowadzić jakieś regularności, dlatego, bo no muszę jakiejś określonej godzinie wrzucać filmy. Nie będę wrzucać tak losowo, może filmy będą co cztery dni o piętnastej. To właśnie ustaliłem sobie przed nagrywką tego filmu. Dobra, omówiliśmy jedną sprawę. Drugą sprawą jest to... No nie, no to chyba wszystko. No. Nie wiem, co dalej gadać. Kurde, mogłem ten skrypt napisać. Dobra. Tak więc po tym filmie pewnie będą jakieś zmiany w kanale. Więc jeżeli jeszcze jakiś długi czas nie będzie filmu, to nie przejmujcie się tym. A, jeżeli jakiegoś filmu nie będzie, choć będzie jakaś rzecz, które będę musiał was poinformować, to zawsze będę dodawać, yy, zawsze będę ten. Zawsze będę o tym pisać w tym, w opisie filmu. No, to by było na tyle. Więc filmów na razie nie będzie. Poczekajcie sobie trochę. No i do zobaczenia. Elo.